Odnowa charyzmatyczna Kościoła ma jeden cel: przygotować ludzi na powtórne przyjście Chrystusa. Sto lat temu ten szczególny poryw Ducha Świętego połączył kilkaset tysięcy osób. Dziś jest ich ponad sześćset pięćdziesiąt milionów różnych języków, krajów, kultur i denominacji. A z nich Bóg powołuje ludzi pełnych pasji, którzy jako liderzy prowadzą grupy, wspólnoty i wielkie społeczności chrześcijan na całym świecie. Ten gwałtowny wzrost zaowocował powołaniem Światowej Koordynacji Katolickiej Odnowy Charyzmatycznej, która zrzesza i wyposaża te rzeczywistości Kościoła, które służą jego charyzmatycznej odnowie. Nasz kraj otrzymał wielką szansę i wyróżnienie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku do Krakowa z Rzymu przyjadą główni przedstawiciele Światowej Koordynacji Jim Murphy, Christoph Hemberger i Michel Moran. Przez siedem dni będą szkolić, modlić się, budować relacje i służyć swoim doświadczeniem liderom z różnych części świata. To niepowtarzalna okazja, aby poszerzyć horyzonty naszego rozumienia Kościoła, rozpoznawania pracy Ducha Świętego i odkrywania, do czego Bóg wzywa Kościół na ten właśnie czas. Będziemy rozpalać nasze serca wizją, aby razem, w jedności, stawać we wspólnej misji budzenia naszych dzielnic, miast i krajów dla Mesjasza, który nadchodzi. Obierz kurs, weź ducha, przygotuj drogę.